Y.
No, zaczynamy grę na Red Ballsa.
<laughs> A. Widać? Widać.
Dobrze.
<laughs>
Graj.
No gram.
Albo w, w Red Bulla zagramy.
W... <laughs> I ja gram w taką grę, gdzie się jeździ na sankach. Pokazać ci? Że tu... O, otworzyło się. I tutaj przyjedzie, powie coś. Zobacz.
Mm.
Jakiś ośrodek narciarski to jest.
Dobrze jest.
O! Siedzenie. Przyjechałam.
I odjeżdżamy.
I chyba będę jeździł tu na nartach. Ale chodź tu.
No i tu widzę.
A widzisz, jak gram? I tu będę zjeżdżał na, sian- na sankach. Znaczy na nartach.
Czy nartosanka.
O, jakieś różowe monety zebrałem. O, to mi dało pięćdziesiąt śnieżynek. <laughs> Ale długo muszę jechać. Nawet wstać nie mogę. Ej, nawet nie mogę wstać. Próbuję wstać, ale nie mogę wstać. <laughs> Różowe monety dają śnieżynki. O, tam są jeszcze żółte monety, normalne. O, choinka. Ej, tutaj pisze, że fajerwerki będą za pół godziny. W tej grze. Za czterdzieści minut prawie. O! Jestem! Na tym, na sankach. Na nartach. To mnie chyba gdzieś tu wyrzuci. O, wyrzuciło to mnie. Spawn snowboard. A gdzie jest mój? Moje sanki? Gdzie są moje narty? Co to jest? A, tam! Ty, jestem już na górze! Zobacz! I teraz będę zjeżdżał na nartach. <clears throat> Tylko muszę sobie znaleźć yy, deskę. Ej, znalazłem narty! Zobacz, tutaj są. Tutaj są narty. A mogę go wziąć?
Ja nie mogę go wziąć. O, tutaj są jeszcze? Poczekaj, poczekaj! Ale chodź tu. I gdzie są te deski? Nie mogę znaleźć desek. Myślałem, że się podpalę. Nie mogę znaleźć desek. Nie mogę wziąć tych desek. Pomocy. Nie umiem je wziąć. Jak się bierze deski? Ej, tutaj pisze usiądź i się zrelaksuj. Na tym fotelu. Ej, mogę się podpalić? Chyba nie. Bo ja testowałem to i chyba nie mogę się podpalić. O, jestem w kominku. Ej, a ja nie wiem, jak pojawić deskę. Gdzie są deski? Gdzie są deski? Egg Hunt dwa tysiące dwadzieścia tu pisze. Tu pisze Egg Hunt dwa tysiące dwadzieścia, czyli znajdź, poluj na jajka dwa tysiące dwudziestego roku. Ej, zobacz jakie jajko. A może tu są deski? Nie, tutaj nie ma desek ładnie. O, to jest jakaś góra. Bo ja szukam ciągle tych desek i nie mogę ich znaleźć. Pomóż mi szukać. Ej, zobacz! Schody! Zobacz, nie da się przejść tutaj, bo to jest zab- zabarykadowane, a to są schody. To ja zaskakuję stąd. Ja próbuję znaleźć deski, ale widzę, że tu desek nie ma. Więc biorę sobie pojazd. <gasps> Mogę wsiąść do pojazdu. A nie, on, on kosztuje dolary. <clears throat> To gdzie ja mam sobie deskę znaleźć? Ej, a może tu będzie, jak się będzie zjeżdżał. O. Nie, tutaj desek nie ma. Chyba strzałki mnie prowadzą do desek. Dajcie łapki do góry i suby, bo jak nie, to was nawiedzi. Zaraz powiem co. Dobra. Pyk. Idziemy, ale ja w ogóle, słuchajcie, nie wiem, gdzie można tu deskę znaleźć. Czy ta deska może być tutaj gdzieś? Nie wiem, ale tu są monety. Tu chyba jest zjazd, tak mi się wydaje. A tutaj jest deska!
Poczekajcie, ja chyba muszę się zespałnić jeszcze raz. Tutaj, ponieważ tutaj są właśnie deski. Tak, tylko ciekawe gdzie. Gdzie tu są deski? Za Robuxy. Jaka no, snowboard lift, informacja. Gdzie są te głupie deski? Napiszę na czacie, poczekajcie. Where snowboard boards. Where snowboard? Czyli gdzie są deski do snowboardowania? Tutaj? Nie. O, skuter śnieżny znalazłem. Za Robux on jest? Tak, za dwieście pięćdziesiąt Robuxów są pojazdy. Where snowboard? Gdzie jest ta deska snowboardowa? Bo ja nie mogę jej znaleźć. Tutaj jedyneczka jakaś pisze. Kompletnie nie wiem, gdzie to może być. No, to, to mnie zabiło jeszcze, super. <gasps> Tak, zna... Ej, nie mogę. Czekajcie, napiszę. Where, where, where snowboard. O, here. O, dobra, słuchajcie. Mamy deskę snowboardową. Dobra, będziemy zjeżdżali deską snowboardową, bo się kończy. Święta i planowałam nagrać tą grę. Ym, dobra. Po prostu ją sobie tak znalazłam. Pyk, mam monetki. A jak z tego teraz siąść? Ale teraz nie wiem, jak z tego zejść. Okej. To będziemy pod... Będziemy po deskę snowboardową. Znaczy będziemy z górki na pazurki. Pyk. Pff. Czy ja dobrą drogę wybrałem? Nie wiem w sumie. Jakieś różowe monety kolejne, czerwone jakieś. Pyk! No czemu tak mi wyskoczył?
No, łapka do góry musi być zostawiona. Yy, sorki, że nagrywam przez telefon. <clears throat> A tutaj, tutaj, to dismount, okej. Co teraz nie chcę się wsiąść? Dobra, poczekajcie. Tu piszę, że mogę ją dostać na spawnie. Snowboard up on the mountain. Take the lift. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, o co tu chodzi. Poczekajcie, bo ja chyba gdzieś tu mogę znaleźć tą deskę. Poczekajcie. Where snowboards? Ej, coś mnie znowu zabiło. <clears throat> Dobra. Ja, ja nie wiem, gdzie mam iść teraz. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Znalazłem czyjąś deskę snowboardową. <laughs> Tylko, że, tylko, że yy, nie mogłem jej podnieść, bo chciałem zjechać. A ja nie wiem, gdzie się szuka deski snowboardowej. No.
Szukaj, szukaj.
A co jest na tej wieży? Jakaś tabliczka. W ogóle tutaj jest informacja, ale też po angielsku i nie wiem, co to znaczy. You can only spawn a snowboard up on the mountain. Take the lift. Czyli to już z górą. Patrz, to ta deska snowboardowa chyba, którą właśnie wziąłem. A nie, to nie, to nie ona. <laughs> Ale tak wygląda. A co to jest? <laughs> Ej, króliczek na tym siedzi. O! Z des deską snowboardową można zjechać z tej góry i na tą rampę po czerwone monety. To jak te czerwone śnieżynki w, na tych zjeżdżalniach. Za pół godziny równo będą fajerwerki, dziadek. Zobacz, już za dwadzieścia dziewięć minut. Ej, ciągle się nagrywa. dwanaście minut już jest nagrywania. Ej, zobacz, dziadek, zobacz.
Widzę, widzę.
Widzisz, widzisz.
Nagrywaj, nagrywaj.
<laughs> Ale zobacz. Bo ja nie wiem właśnie, gdzie znaleźć deskę snowboardową.
Ej, tam ktoś wziął deskę, może tam są, wiesz? Bo tam chyba ktoś stąd wziął chyba deskę, nie wiem, nie mam pojęcia. A może tak jest, no.
No, na dole jest. Co robisz?
<laughs>
Robisz, robisz szumy.
Wiem. Przez przypadek. Um, poczekaj. Ja nie wiem, dziadek, gdzie znaleźć tą deskę. No zobacz. Ja, nie, ja po prostu nie wiem. A może tutaj jest? Ej, tutaj są deski, znalazłem chyba. A nie, tu nie ma desek. Albo może są. Poczekaj, sprawdzę. Spawn. Tu pisze, że deska snowboardowa jest na spawnie. A ja nie wiem, gdzie ona. Ja nie wiem w ogóle, gdzie jest spawn. I nie mogę chodzić szybciej. Dobra, idę po deski snowboardowe. Ej, mam nadzieję, że gdzieś to są, nie? Bo jak nie ma, to będzie przypał. Że nic nie zrobimy na nagrywkach. Nagrywa się czternaście minut prawie.
Nie, jak nie znajdziesz, to kończymy grę.
Ale mogę znaleźć w sumie. Bo tam pisało, że gdzieś na spawnie, czyli gdzieś tutaj, na tej górze właśnie, tam gdzie dojechałem tą platformą. Może tutaj są te deski, bo tutaj jest taki lód. Ale nie wiem właśnie. A ja nie wiem, gdzie są te deski. Pomocy. Nie mam, nie mam pojęcia. A może tutaj są? Bo to jest jakiś sklep. Nie, tu są jakieś... Ej, to, to, to są łyżwy i można na lodzie łyżwami jeździć. Eee! Ja, ja nie chcę tych łyżw. Pomocy. Nie chcę łyżw. Nie mogę ich zdjąć. <clears throat> O, zdjąłem. Ja nie wiem właśnie, gdzie ja mogę znaleźć to. No ja nie chcę tych łyżw. Ej, łyżwy same mi się pojawiają tak, jak wskakuję do lodu. O. Nie, za daleko pewnie poszedłem. Nie wiem, gdzie to jest. A może gdzieś tutaj, bo tu są jakieś koparki do odśnieżania dróg.
A, bo to mi pokazuje, że ta strzałka mi pokazuje, że jak na to kliknę chyba. O! Działa, mam deskę! Czyli jeszcze nie kończymy odcinka. Ej, zobacz, jadę sobie. Zobacz. Uhu! Widzisz? Tak się jeździ właśnie. Ale wolno strasznie. Na tych deskach snowboardowych jadę. O, rampa, rampa, rampa. Albo wiem, gdzie pojadę, na tą rampę wielką, co tam była. Okej, poczekaj. Tylko pojadę sobie na tą rampę. A tym mogę pojechać? <laughs> Zobacz, ja, ja schodami tymi jadę z deską snowboardową. I po desce snowboardowej jadę na tych schodach. Zobacz! Ej, ja, ja idę do tej rampy, tylko poczekaj, bo... Nie, nie, nie. Na razie wywalam tą deskę. Założę ją tutaj na górze. Zobacz, dziadek. Jadę sobie na górę tym, tymi schodami samymi. No teraz zobacz, zespełnię tą deskę i będę ją jeździł po rampie. Chcesz zobaczyć? To zobacz. Yy, zakładam to. Później wskakuję na deskę. I zobacz. Zobacz. I jadę. <laughs> Strasznie wolno. Ja jadę mega wolno. Myślałem, że to będzie szybciej. Głupia jest ta gra, wiesz? Głupia jest ta gra, serio.
No i nie znalazłeś
Czego?
deski.
Przecież mam deskę.
No i zjechałeś.
No zjechałem. Tylko poczekaj, jeszcze muszę zjechać. <laughs> Bo raz zjechałem, ale z innej góry. Teraz jadę z tej. <laughs> Rampa.
I hop.
Ej, nie wiem, jak zdobyć tamte deski. O, teraz <laughs> nagrywa się. Myślałam, że przestało się nagrywać. No. O, tam jest czerwona moneta jakaś. To ja sobie ją biorę. Ej, już zjechałem, możemy kończyć.
To kończymy. I co powiesz jeszcze?
Nic. <laughs>
Kończymy na dzisiaj. No to cześć, do zobaczenia.